Dzień dobry Państwu. W dzisiejszych kontekstach chciałbym, żebyśmy spojrzeli na pana Tadeusza z dwóch perspektyw. Pierwsza perspektywa to jest perspektywa pytania, odpowiedzi na pytanie, próby odpowiedzi na pytanie, po co Adam Mickiewicz w ogóle napisał Pana Tadeusza. Prowadzi nas oczywiście takiego konfliktu, który literaturoznawców, którzy przez długi czas, jak to już poprzednio sobie powiedzieliśmy w naszych kontekstach, przez długi czas dyskutowali, czy taki wyraźny spór pomiędzy dwoma znanymi profesorami, Wyką i Pigoniem, czy Pan Tadeusz jest utworem, który jest bardziej baśniowy, bardziej magiczny, bardziej sielski, czy jest to utwór, który ma pokazywać swego rodzaju realia polityczne, historyczne, który ma być rzeczywiście tą epopeją, o której rozmawialiśmy poprzednio. Na początek może w takim razie spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie. Posłużę się tutaj słowami Jarosława Rymkiewicza. On to powiedział w książce Mickiewicz, czyli Wszystko, w czasie, kiedy dyskutował z innym wybitnym literaturoznawcą, czyli z Adamem Poprawą. W jednym, w pewnym momencie właśnie pada to pytanie, dosyć kluczowe. Po co Mickiewicz napisał Pana Tadeusza? I tutaj <clears throat> w, u Rymkiewicza w, czytamy stwierdzenie bardzo, powiedziałbym, banalne, czyli on właściwie tego nie wie. I sugeruje, Rymkiewicz sugeruje bardzo wyraźnie, że nie wiadomo właściwie, nawet prawdopodobnie Mickiewicz, kiedy siadał do pisania Pana Tadeusza, właściwie nie wiedział, po co on to pisze. Rymkiewicz wskazuje też na dwie, dwa aspekty, takie kluczowe. Pierwszy aspekt to jest stwierdzenie, że najprawdopodobniej chodziło o pokazanie sielskiego romansu, sielskiego obrazu wsi, czegoś, co byłoby miłe, co byłoby podnoszące na duchu, pokazywałoby pewną taką obraz polskości, wsi, po to, żeby pokrzepić trochę serca. Taki obraz pana Tadeusza, można powiedzieć, że był trochę usprawiedliwiony. Chodziło też oczywiście o jego emigrację, o pobyt w Paryżu, o Polaków, którzy znaleźli się na emigracji. Ale drugi kontekst, który Rymkiewicz pokazuje, to jest kontekst też takiego pocieszenia swoistego dla Mickiewicza samego.
On chciał też pokazać, czy napisać w ogóle książkę, która byłaby czymś, co dawałoby jemu samemu odrobinę wytchnienia w trudnym, jakby nie było dla niego czasie. I teraz w jaki sposób się dzieje sytuacja, że książka sielska czy romantyczna, którą zakładamy z takiego założenia pierwszego, początkowego, gdy przy pomyśle pana Adama Mickiewicza na pana Tadeusza, w jaki sposób ona się zmienia, w którym momencie? No wtedy, kiedy pojawiają się wątki tak naprawdę historyczne, kiedy odchodzimy od tego pomysłu na sielskość, na pokazanie tak naprawdę właściwie nie wiadomo jakiego czasu, bo w którym momencie dzieje się Pan Tadeusz? Czy to jest wiosna, czy to jest lato, na pewno nie ma tam zimy. Czy to jest jesień? To jest moment, <laughs> nawet można powiedzieć, Pan Tadeusz dzieje się w nieprzerwanej, ciągle trwającej wiośnie. W momencie rozkwitu, w momencie radości. To jest, to jest moment, w którym wszystko zaczyna ożywać. I Pan Tadeusz tak naprawdę dzieje się w, w czasie sielskim, w czasie, kiedy, kiedy w, w, widzimy mnóstwo różnego rodzaju kwiatów, rozkwitających drzew i tak dalej. Te opisy pokazują, że jemu chodziło tak naprawdę o wpisanie się w taki nurt literatury sielskiej, literatury rytmicznej, literatury trochę muzycznej. Rytm pana Tadeusza tak pokazuje. Bardzo często zabawa słowem, bardzo często zabawa, zabawa dźwiękiem. To jest to, co, co Adam Mickiewicz tutaj pokazuje. Kiedy Sienkiewicz mówił o, o tym, co widział, u, co mu się podobało w panu Tadeuszu, no to przede wszystkim opisy polowania, to były opisy, te, te, te opisy przyrody, to było coś takiego, co on sam podkreślał. I co się teraz dzieje? Dzieje się rzecz, która tak naprawdę doprowadza do y, wspaniałej, można powiedzieć, przemiany literatury sielskiej na dzieło poważne. Mickiewicz pisząc rozlicza się sam ze sobą, można powiedzieć. Zapewne Państwu wiadomo, że Mickiewicz, Adam Mickiewicz w którymś momencie przestał pisać książki. Ostatnie zdanie, jakie wypowiedział, w, pisząc swoją literaturę, to było, to, to, to było stwierdzenie: trudniej jeden dzień godnie przeżyć, niż książkę napisać. Mickiewicz potrzebował, potrzebował swego rodzaju rozgrzeszenia czy rozliczenia jego samego, ale tak samo jemu, ludzi w jego czasie żyjącym, żyjących. Zauważmy, że moment, w którym powstaje Pan Tadeusz, to jest moment też rozliczenia po okresie i rozbiorów, i zdrady targowickiej, której Mickiewicz tak naprawdę nigdy do końca nie potępia. Oczywiście on nie mówi o Targowicy nigdy dobrze, ale też wstawia na przykład kapitana Rykowa w, W Soplicowo pokazuje go jako człowieka tak naprawdę przyjaznego, pogodnego. Ryków nie był w Soplicowie postrzegany jako osoba, osoba negatywna. On był pokazany jako osoba, która żartuje, jest zaproszona na kolację, przyjmowane są jego żarty. Mickiewicz wcale nie rozlicza się tutaj z Targowicą w sposób bardzo, bardzo mocny. W którym momencie tak naprawdę Mickiewicz pokazuje dramat, w którym momencie ten dramat się zaczyna. Kiedy czytamy na przykład o ludziach rozsądnych i ludziach szalonych, artykuł z Pielgrzyma Polskiego, który Mickiewicz swego, swego czasu już też napisał, to tutaj pozwolę sobie zacytować jedną ważną rzecz za chwilę. Chodzi o to, że Mickiewicz pokazuje tak naprawdę różnicę pomiędzy tym, jak, w jaki sposób bohaterowie mogą być postrzegani jako bohaterowie racjonalni i bohaterowie, można powiedzieć, swego rodzaju szaleni. Bohaterowie, którzy, którym nadaje cechy szaleństwa, cechy, które są cechami tak naprawdę negatywnymi. W jaki sposób on pisze w, w, tych, w tym artykule? Kiedy na Sejmie czteroletnim Korsak, to był sędzia z, sędzia z tego Sejmu, Korsak w każdą materię wtrącał dwa słowa, skarb i wojsko, wojsko i skarb, zaklinając teoretyków, aby zamiast tylomiesięcznego rozprawiania o prawach kardynalnych zaczęli od poparcia tym, tym, tych, tych czynem wojną, ludzie rozsądni za to, że Korsak często parlamentarskich form nie przestrzegał, nazywali go głupim, stronnicy Moskwy szalonym. Kiedy Kościuszko stanął na czele narodu, kiedy Warszawę oswobodzono, Stanisław August, przyjmując deputację rewolucyjną, rzekł na pół z płaczem: to jest wszystko pięknie, ale mości dobrodzieje, czyż to rozsądnie? Czyż to z tego, cóż to z tego będzie? Kościuszko umarł na wygnaniu, ale zwłoki jego złożył naród w grobach królów naszych. Stanisław August, rozsądny, pochowany był z honorami królewskimi w Petersburgu. Mickiewicz pokazuje bardzo istotną rzecz, którą ujawnia później właśnie w Panu Tadeuszu. Pokazuje różnicę pomiędzy ludźmi rozsądnymi i ludźmi, których, którzy uchodzili za szaleńców, ale tak naprawdę byli obrońcami narodu, obrońcami, obrońcami suwerenności. W jaki sposób to się dzieje? No, wtedy, kiedy, wtedy, kiedy Soplicom ma przypaść zamek, to pada gdzieś stwierdzenie, w Księdze Szóstej pada takie stwierdzenie, skoro dawali, przyjąłem. Jeśli dawali i przyjąłem, to znaczy, że nie dawali, zaborcy nie dawali majątku komuś tak po prostu, nie rozdawali majątku tak po prostu. Zaborcy rozdawali majątek tylko tym, na których przychylność liczyli, tylko tym, którzy byli im przychylni, tylko tym, którzy stali za zaborcami i identyfikowali się z nimi.
Dlaczego zatem dostaw-, dostawali zamek Horeszków, skoro nie był ich własnością? Dlaczego sobie w tym, w Panu Tadeuszu roszczą do niego prawo? No, chodziło oczywiście o ich tak zwany rozsądek, ponieważ wtedy mogli, w Soplicowie mogli być tymi, którzy popierali, po, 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 popierali zaborcę. W jaki sposób w takim razie spojrzeć na główne dwie postaci w Panu Tadeuszu? I teraz kim oni są? Z jednej strony to jest oczywiście Jacek Soplica, który jest postacią również tragiczną, tak samo jak w, od strony Horeszków jest Gerwazy. I teraz, który z nich tak naprawdę co reprezentuje? No, spójrzmy w ten sposób. Gerwazy to jest człowiek, który uchodzi, można powiedzieć, za szaleńca. To jest człowiek, który gdzieś tam w którymś momencie mieszka w lasach, który posługuje się scyzorykiem, mieczem, który jest tak naprawdę no, bronią przestarzałą. To jest człowiek, który można powiedzieć, że wtedy, kiedy nic się nie dzieje, kiedy nie ma zajazdu, kiedy nie ma potrzeby bitwy, jest postrzegany jako człowiek, który pozostał na jakichś ruinach, chodzi, nakręca jakieś zegary. No, kim jest tego rodzaju, tego rodzaju człowiek? Ano jest kimś, kto tak naprawdę doprowadza, co dzisiaj zobaczymy w Księdze Czwartej, tak naprawdę doprowadza do ujawnienia, doprowadza do ujawnienia i do przemiany naszych bohaterów. I zobaczcie Państwo, co się dzieje. To właśnie Gerwazy dzisiaj, chociaż pojawia się tylko przez chwilę, to on rozpruwa powalonego niedźwiedzia na polowaniu. To on wyciąga kulę, którą wystrzelił właśnie kto? Dowiadujemy się, że był to oczywiście ksiądz Robak, czyli Jacek Soplica. Gerwazy już wie, bo wie, kto strzelał tak celnie. Wie, że hrabia nie strzelał tak celnie, wie, że pan Tadeusz również, więc kto strzelił? Ci dwaj się wzdr- wzdragali przed tym strzałem. Mógł to zrobić tylko i wyłącznie Jacek Soplica. I w tym momencie następuje przełom tak naprawdę, czyli odkrycie, odkrycie tego, tego, który był tak naprawdę dla, dla Gerwazego tym największym dotychczas wrogiem. W jaki sposób spojrzeć w takim razie na Gerwazego w Panu Tadeuszu? Po pierwsze, to jest postać oczywiście z jednej strony tragiczna, dlatego że można powiedzieć, że jest tą postacią śmieszną, tą postacią ośmieszaną przez historyków. Do tej pory mieliśmy też w literaturze, takiej badawczej literaturze, zwłaszcza tej z okresu komunizmu, gdzie do, podchodzono do Gerwazego jako swego rodzaju reliktu, reliktu przeszłości, to Gerwazy był postrzegany jako osoba tak naprawdę mało wiarygodna. Natomiast dlaczego? Dlatego, że to był człowiek, który bronił przeszłości, to był człowiek, który bronił tradycji. To on stawał w murach, to on przypominał o powinnościach, jakie mają, jakie ma szlachta. To on korygował hrabiego. Hrabia, chociaż mu mówił, chociaż Gerwazy mówi jasno i wyraźnie mówił, zsiadaj pan.
Albo mówił mopanku. To tylko Gerwazy mógł zrobić do hrabiego. Natomiast w momencie, kiedy dochodzi do zajazdu, kiedy trzeba zebrać szlachtę, to w tym momencie kto to robi? Tylko Gerwazy. To on wtedy w dwadzieścia cztery godziny zbiera odpowiedni oddział po to, żeby móc ruszyć. To on się cieszy autorytetem i zaufaniem. Właśnie ta postać, która wydaje się taką tragiczną, ponieważ musiał gdzieś mieszkać w lasach i musiał uciekać, ukrywać się, ta postać cieszy się autorytetem. To jemu właśnie przypada w roli rozdarcie, rozprucie tego niedźwiedzia i wyciągnięcie kuli. Jaką postacią był w takim razie Jacek Soplica? Bo w ten sposób by trzeba było też powiedzieć, że również mamy tutaj do czynienia z postacią dramatyczną, czyli z człowiekiem, który nosi się z winą, człowiekiem, który tak naprawdę również musiał odpokutować swoją winę właśnie z tego powodu, że zabił stolnika kiedyś. I dochodzi do sytuacji, w której ksiądz Robak musi odpokutować, no można powiedzieć moralnie, czyli wstępuje do klasztoru, musi odpokutować tak samo rodowo, ponieważ zmienia nazwisko, zmienia nazwisko, już nie może być pod starym nazwiskiem, powinien występować pod nowym, no bo przecież tego wymaga, od tego wymaga pokuta, co w tamtych czasach wiązało się z, oczywiście z bardzo dużym wyrzeczeniem. I e, tak samo w, od, odpokutowuje, jeśli chodzi o tą winę tak zwaną narodową, czyli jeśli chodzi o Targowicę, bo walczy gdzieś daleko w, pola, w bitwach napoleońskich, wraca do Polski, ale nie bierze udziału w, w tych bitwach czy w walkach tutaj na miejscu. Postać trzykrotnie tak naprawdę, która trzykrotnie odpokutowała. I do czego teraz do, dochodzimy? Dochodzimy do sytuacji, w której spowiedź Jacka, Kopl- Jacka Soplicy i jedyna tajemnica, jedyna osoba, która nosi w sobie tą tajemnicę stolnika, kiedy stolnik umierał i znakiem krzyża przebaczył swojemu zabójcy. I kiedy Jacek Soplica na łożu śmierci również w tej spowiedzi tak naprawdę dochodzi do przemiany, czyli do tego, że odkrywa się to przebaczenie ze strony Gerwazego, jedynego, który mógł tak naprawdę w imieniu Horeszków to przebaczenie przyjąć i, i to przebaczenie się dokonuje. Dokonuje się przemiana. I ta przemiana jest właśnie tym momentem, w którym tak naprawdę Pan Tadeusz staje się tą lekturą już nie tyle tą sielską, tą romantyczną, tym, tym utworem do przyjemnego czytania, tylko staje się epopeją, która pokazuje, że jako czytelnik nie mogę pominąć przemiany moralnej jego głównych bohaterów. Nie mogę pominąć tego, że tak naprawdę do, na końcu tej księgi pomijany jest spór i dochodzimy do sytuacji, w której następuje zjednoczenie również tych rodów, chociażby przez ślub Zosi i Tadeusza. Czym to owocuje? Już tak kończąc ten wstęp, czym to owocuje w przyszłości?
Owocuje to również w swego rodzaju filozofii, która wtedy właśnie w tym dziewiętnastym wieku, filozofii, która wtedy była podnoszona, która była kultywowana, która była wręcz pokazywana przez dalszych pismach u na przykład Norwida, ale odniosę się teraz do Augusta Cieszkowskiego, który doskonale to sformułował. On nazwał to w ten sposób. Kiedy mamy argument i kontrargument, kiedy mamy tezę i antytezę, to tak naprawdę chodzi nam o to, żeby wypracować nie spór, ale żeby wypracować syntezę. I ta synteza to jest tak naprawdę zgoda, która ma następować ponad podziałami. To jest ta zgoda, do której nawołuje Pan Tadeusz, właśnie powołując chłopów do wspólnej walki. To jest ta, ta zgoda, która ma nas jednoczyć. W jaki sposób my, jako naród, możemy w tej chwili uwspółcześnić tak naprawdę albo postrzegać epopeję, epopeję Pan Tadeusz jako coś, co jest tak naprawdę nigdy nie straciło na aktualności? Właśnie w ten sposób, że jesteśmy ciągle narodem, który jest dzielony. Jest dzielony przez obce wpływy, jest dzielony na różne grupy, na różne światopoglądy, idee. Czy my potrafimy wypracować jedność? I gdzie tę jedność możemy, gdzie tej jedności możemy się dopatrywać? Właśnie w pokucie swego rodzaju, czyli w, w przyjęciu swojego niezrozumienia czy swojej, w cudzysłowie, winy i próbie znalezienia wspólnego języka z, z innymi właśnie w taki sposób, jak zrobił to Jacek Soplica albo w jaki sposób to zrobił Gerwazy. Dziękuję Państwu bardzo. Do usłyszenia.